Czy kiedykolwiek czułeś, że nawet podczas Wielkiego Tygodnia twój dom wydaje się bardziej gorączkowy niż święty? Że coś uniemożliwia rozkwit pokoju w twoim domu? To nie przypadek. Wiele rodzin boryka się z rozproszeniem uwagi, cichymi konfliktami i oddaleniem od wiary podczas najświętszego okresu w roku. Ale co by było, gdybyś mógł przekształcić swój dom w prawdziwą przystań światła? W tym filmie odkryjesz trzy duchowe sekrety, których nauczał Ojciec Pio. Proste, ale potężne gesty, które mogą uzbroić twój dom przed złem i przyciągnąć żywą obecność Boga podczas Wielkiego Tygodnia. Ojciec Pio, znany ze swoich darów bilokacji, czytania dusz i niezliczonych cudów, był także prawdziwym opiekunem chrześcijańskich domów. Jego rady wykraczały poza konfesjonał, były duchowymi tarczami. W tym filmie ujawnimy trzy praktyki, które zalecał, aby duchowo chronić swój dom w Wielkim Tygodniu. Wielki Tydzień to jeden z najbardziej intensywnych i duchowo znaczących momentów w chrześcijańskim kalendarzu. Przeżywamy ostatnie kroki Jezusa, Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Jest to czas łaski, ale także okres, w którym wróg szaleje. Dlaczego tak jest? Ponieważ kiedy niebo otwiera się, aby wylać błogosławieństwa, piekło powstaje, aby spróbować to powstrzymać. W tym tygodniu wielu czuje się zmęczonych bez powodu. Nasilają się kłótnie rodzinne, nasilają się rozproszenia, a nawet małe przedmioty w domu wydają się obciążać atmosferę. Nic z tego nie jest przypadkiem. Według pism świętych, w tym Ojciec Pio, zło próbuje przesłonić światło, które świeci najjaśniej w tych dniach. Wróg wie, że dom dostrojony do Chrystusa jest fortecą nie do zdobycia i właśnie to próbuje podważyć. Ojciec Pio nauczał, że dom jest przedłużeniem Kościoła. I jeśli w Wielkim Tygodniu jesteśmy wezwani do życia z większą modlitwą, większą ciszą i większą kontemplacją, nasz dom musi odzwierciedlać tego samego ducha. Nie wystarczy pójść na mszę świętą. Musimy wnieść Bożą obecność do każdego pokoju, każdego gestu i każdej rozmowy. Dlatego ochrona domu w tym okresie nie jest przesądem, ale duchową mądrością. To uznanie, że jesteśmy w bitwie i potrzebujemy odpowiedniej broni. A jak powiedział Ojciec Pio, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, kluczem, który otwiera serce Boga.
W kolejnych rozdziałach pokażemy Ci, jak w praktyczny sposób zastosować te duchowe sekrety objawione przez Ojciec Pio, aby przekształcić swój dom w prawdziwe sanktuarium pokoju i światła. Sekret jeden. Krzyż na drzwiach wejściowych. Krzyż jest największym symbolem naszej chrześcijańskiej wiary. Jest on jednak prawdziwą duchową tarczą. Ojciec Pio, głęboko świadomy walki dobra ze złem, nauczał, że jednym z pierwszych kroków do ochrony domu jest ustanowienie obecności Chrystusa tuż przy wejściu. Sugerował umieszczenie krzyża na drzwiach wejściowych do domu, ponieważ jest to pierwsza bariera obronna przed siłami zła, które próbują wtargnąć do świętej przestrzeni domu. Krzyż ze swoim potężnym ciężarem cierpienia i odkupienia jest jak ciągłe przypomnienie, że w Chrystusie wygrywamy każdą bitwę. Umieszczając krzyż przy wejściu do domu, tworzysz duchową bramę, której zło nie może przekroczyć. To tak jakbyś mówił, ten dom należy do Chrystusa i nikt, żaden duch niezgody nie może wejść bez jego zgody. Ojciec Pio wierzył, że krzyż działa jak bariera. Jest znakiem ochrony i konsekracji, który odpędza negatywne energie i przyciąga Boże światło. To nie tylko przedmiot dekoracyjny, ale potężny symbol, który ma realny wpływ na środowisko. Robiąc to, nie tylko chronisz się duchowo, ale także tworzysz przestrzeń ciągłego oddania w swoim domu. Warto zauważyć, że nie ma znaczenia rozmiar ani styl krzyża. Ważne jest to, że jest on umieszczony z wiarą. Możesz wybrać prosty drewniany krzyż lub bardziej wyszukany z detalami, które przypominają o twoim oddaniu. Najważniejsze jest to, aby był on umieszczony w widocznym miejscu, tak aby każdy, kto wchodzi do domu, pamiętał o obecności Chrystusa. Wiele świadectw mówi o znaczących zmianach w środowisku rodzinnym po umieszczeniu krzyża przy wejściu. Więcej pokoju, więcej harmonii, mniej konfliktów. Ale krzyż nie powinien być tylko bierną ozdobą. Ojciec Pio nauczył nas, że powinna mu towarzyszyć modlitwa. Kiedy przechodzisz przez drzwi swojego domu, odmów krótką modlitwę. Panie, niech ten dom będzie chroniony Twoją mocą i niech wszystko, co się tu dzieje, będzie na Twoją chwałę.
Tym prostym gestem zaczynasz stosować pierwszy duchowy sekret Ojciec Pio. Sekret dwa. Modlitwa w dzień i w nocy. Drugim duchowym sekretem ujawnionym przez Ojciec Pio w celu ochrony jego domu jest praktyka codziennej modlitwy, zarówno rano, jak i wieczorem. Zawsze podkreślał, że modlitwa nie powinna być odosobnionym zadaniem lub przymusowym obowiązkiem, ale prawdziwą komunią z Bogiem. Integrując modlitwę z początkiem i końcem dnia, nie tylko wzmacniasz swoją wiarę, ale także tworzysz środowisko duchowej ochrony w swoim domu. Przed wstaniem z łóżka Ojciec Pio zalecał odmówienie prostej modlitwy dziękczynnej po przebudzeniu. Wierzył, że sam fakt uznania, że budzisz się z Bożą łaską, jest już potężną ochroną. Poranna modlitwa, jakkolwiek krótka, powinna być aktem poddania się Panu, uznając, że dzień jest pod Jego opatrznością. Jedną z modlitw, którą można odmówić, jest: Panie, oddaję ten dzień w Twoje ręce, niech Twój pokój zapanuje nade mną i moim domem i prowadź mnie we wszystkim, co robię. Dzięki tej modlitwie rozpoczynasz dzień z umysłem i sercem zwróconym ku Bogu, odpędzając zmartwienia i duchowe bolączki. Pierwsza modlitwa dnia przygotowuje dom na przyjęcie Bożej obecności i służy jako tarcza przeciwko przeciwnościom losu. Praktyka porannej modlitwy jest sposobem na otwarcie drzwi domu na boskie światło, pozwalając aniołom Bożym czuwać nad nim. Wieczorem przed pójściem spać Ojciec Pio sugerował modlitwę ochronną. Ta nocna praktyka pomaga poświęcić koniec dnia i zapewnić, że kiedy odpoczywasz, jesteś chroniony przed wszelkimi złymi wpływami podczas snu. Nocna modlitwa może być prosta, ale potężna. Panie, dziękuję Ci za ten dzień i proszę Cię, abyś chronił mój dom, kiedy odpoczywam. Niech Twój pokój, Panie, odpędzi wszelkie zło i przygotuje mnie na jutrzejsze przebudzenie w Twoim świetle. Modlitwa ta służy również refleksji nad minionym dniem, prośbie o przebaczenie za popełnione błędy i dziękczynieniu za otrzymane błogosławieństwa. Wewnętrzny spokój, jaki zapewnia, ułatwia spokojny i regenerujący sen. Modlitwa przed snem tworzy duchowe środowisko sprzyjające obecności Boga, atmosferę, w której zło nie ma mocy działania. Sekret trzy.
Używanie wody święconej trzecim duchowym sekretem zalecanym przez Ojciec Pio w celu ochrony domu podczas Wielkiego Tygodnia jest używanie wody święconej. Woda święcona jest potężnym sakramentem, który oprócz oczyszczania i błogosławieństwa działa jako środek duchowej obrony przed złem. Ojciec Pio, głęboko pobożny i uważny na rzeczywistość duchową, wierzył, że woda święcona ma szczególną moc odpędzania demonicznych wpływów i przyciągania boskiej łaski. Stosowanie wody święconej jest proste, ale skuteczne. Ojciec Pio sugerował, aby skropić nią cały dom, zaczynając od sypialni, zwłaszcza salonu, a następnie przechodząc do miejsc wspólnych, takich jak salon i kuchnia. Nauczał, że woda święcona to nie tylko rytuał, ale prawdziwe poświęcenie przestrzeni. Kropiąc wodą, przywołujesz Bożą ochronę, prosząc, aby wszelkie zło zostało usunięte z twojego domu. Niezależnie od wielkości domu, gest pokropienia wodą święconą w różnych pomieszczeniach działa jak sakrament oczyszczenia. W ten sposób tworzysz święte środowisko, chronione modlitwami Kościoła i łaską Bożą. Ponadto Ojciec Pio powiedział, że woda święcona służy również do oczyszczania duszy, dlatego ważne jest, aby od czasu do czasu zażyć jej trochę, aby łaska Boża przeniknęła również do serc tych, którzy mieszkają w domu. Oprócz skrapiania domu, inną praktyką sugerowaną przez Ojciec Pio jest trzymanie małego pojemnika z wodą święconą w widocznym miejscu w domu, na przykład na ołtarzu lub małej półce. Ten stały symbol wiary i ochrony nie tylko wnosi więcej spokoju do otoczenia, ale także służy jako przypomnienie o obecności Boga, zwłaszcza w trudnych czasach lub zmartwieniach. Warto pamiętać, że używając wody święconej należy robić to z wiarą. Ojciec Pio nauczał, że gestowi temu powinna towarzyszyć szczera modlitwa, taka jak: Panie, niech Twoje błogosławieństwo spłynie na mój dom i niech dzięki temu sakramentowi wszelkie zło zostanie usunięte, a Twój pokój zapanuje w naszym domu. Duchowa ochrona domu, zwłaszcza podczas Wielkiego Tygodnia, jest aktem wiary, który obejmuje coś więcej niż proste rytuały. Jest to szczere oddanie się Panu i stała praktyka duchowej opieki. Dzięki naukom Ojciec Pio nauczyliśmy się, że za pomocą prostych, pełnych wiary gestów, takich jak umieszczenie krzyża na drzwiach wejściowych, modlitwy w dzień i w nocy oraz używanie wody święconej, możemy stworzyć atmosferę pokoju, ochrony i Bożej łaski. Te trzy duchowe sekrety to nie tylko praktyki pobożnościowe, ale także potężne tarcze przeciwko siłom zła.
wprowadzające harmonię do domu i pozwalające, by Boża obecność była żywa i stała. Podążając za tymi naukami, Ojciec Pio, nie tylko chronisz swój dom podczas Wielkiego Tygodnia, ale także ustanawiasz solidny fundament wiary i duchowości na każdy dzień w roku. Wielki Tydzień to szczególny czas, okres refleksji i duchowej odnowy, a ochrona domu w tym czasie jest świadectwem wiary i szacunku dla tego, co reprezentuje. Stosując te duchowe sekrety, stworzysz środowisko, w którym zapanuje pokój Chrystusa, odpierając negatywne wpływy i pozwalając, by Twój dom stał się oazą modlitwy, spokoju i boskich błogosławieństw. Niech Boży pokój zawsze będzie z Tobą i Twoim domem, teraz i zawsze.